Bo jeśli w nas czujemy, że jest studnia bez dna na te potrzeby, to bardzo często jest coś takiego, że ja potrzebuję tak dużo i wtedy może się coś we mnie napełni, będzie okej. Jeśli potrzebuję partnera, to taki, który się mną idealnie zajmie. I teraz karmienie się łyżeczkami polega na tym, że może mój partner nie jest doskonały, ale ma dużo dobrych cech i być może ja z tych cech mogę się karmić. Być może mogę zauważać, że oprócz tego, co mi nie pasuje, jest też dużo rzeczy, które robią mi dobrze. I czasami polega to na tym, żeby jednak sobie przypominać też te dobre momenty, nie jako iluzję, nie jako malowanie trawy na zielono, tylko żeby <laughs> zobaczyć prawdziwy kolor tej trawy, a nie widzieć tylko czarną.